Tym znakom zodiaku zabronione jest noszenie złota. I nie chodzi tu o przesąd, modę ani styl. Chodzi o energię. O to, co dzieje się z twoim ciałem, sercem i duszą, gdy masz na sobie coś, co z pozoru ma dodawać blasku, a w rzeczywistości cię niszczy. Złoto to potężny przewodnik. Wzmacnia wszystko, co w tobie, zarówno światło, jak i cień. Jeśli jesteś wewnętrznie spokojna, złoto może działać jak talizman. Ale jeśli nosisz w sobie chaos, nieprzepracowany ból, lęk albo nadmiar emocji, to złoto tylko to wszystko w tobie rozmnoży. Zaczynasz czuć się przytłoczona. Masz wahania nastrojów, dziwne myśli, konflikty z ludźmi znikąd. Twoje ciało mówi nie, ale ty dalej się świecisz, myśląc, że to tylko biżuteria. A tymczasem to złoto właśnie wyciąga z ciebie siłę, spala twoje pole energetyczne. Nie każdemu pisane są królewskie metale, nie każdy ma z nimi zgodę. Rak, ryby, panna. Dla was złoto może być jak trucizna. Zamień je na srebro, kamienie naturalne.